Jakież ciężkie bywa życie hydroinstalatora, hydraulika albo innego specyfika, gdy się kręci i ukręci. Proszę zobaczyć, co się stało po kilku latach. Po prostu się urwało. Próba odkręcenia tak dobrze było zrobione, że zostało rozwalone. I będziemy kuć i rypać, rozwalać, wykręcać i się znęcać nad tą rurą biedną. No i gdy materia stawia opór zawzięcie, trzeba ją wziąć, pomasować po instrumencie. Tutaj mamy taki, jak widać, piękny palniczek. Zrobimy mu trochę iskry. No, czyli gaz niepalny. O, proszę zobaczyć, co się stało. Chyba nam się coś zajarało. Jest ryzyko, że płytka pęknie, no ale cóż, musi być pięknie. Prawa fizyki zadziałają. Konopie się powypalają i może się uda poluzować. Nowy udało się już zamontować. Ale ten czeka na swój czas. Trzeba pozbyć się starego wariata, żeby wkręcić nowego furiata. I taka jest to właśnie oda do zawora. Taka jest nim właśnie zmora. Zagrzejemy, wykręcimy, może coś dobrego jeszcze dziś zrobimy. To jest po prostu tak wygląda złączka, która nie chciała się z nami dogadać i po prostu trzeba ją wyrywać i zgrzewać nową. W wyniku nadmiernego wpychania taka mała dziurka powstała, ale cóż, gdzie kerek zrobi szparkę. Chcę zobaczyć, jak robi? No i wystarczy. Będzie się lało, będzie się działo.